Jak się podoba nasz polonez?
No jakżebym właśnie mówię, nie miałbym wsiąść do Poloneza. Słuchajcie, cofnąłem się tak jak i z płytą, te czterdzieści lat temu.
No właśnie.
Jeździło się, po to był szpan, ten zapach, to skrzypienie, to czad. I jak poszła technologia do przodu, to sobie dopiero można uświadomić, jak się wsiądzie do takiego auta i się go prowadzi. Nie ma wspomagań, prawda?
Tak. Tak.
Jak człowiek się rozleniwia, Boże, ile to... A to był taki, ale tak, ale jaki to był szpan wtedy, no.
Sprzęgło skrzypi.
Ja, ja jestem człowiek z bardzo młody duchem i ciałem troszkę mniej, ale, <laughs> ale jestem takim tradycjonalistą i, i kocham stare sprzęty.
Mhm.
Ja bym to czyścił szmatką, postawił na fortepianie, niech se stoi.
Tak.
Widzę parę maluchów, wiesz, takich bez dachów ludzie robią i, i te stare auta, no to są naprawdę artyści.
<laughs>
Ja się domyślam, że pan e, jeździł polonezem nie raz, nie dwa, ale raczej nie z tyłu pewnie, tak jak teraz.
Znaczy ja prowadzę, tak, ja głównie miałem po polonezach, miałem, no na poloneza to trzeba było dobrze zarabiać.
Aha.
Ja wtedy zaczynałem, może grałem w zespole Anawa, to myśmy zaczynali wtedy z Markiem Grechutą, no to jeszcze nie było takich pieniędzy w ogóle. I, i chyba, i tak, głównie to, no pierwszym, pierwszy był mały Fiat, później był Fiat sto dwadzieścia pięć P.
Mhm.
Mhm.
E, no kolega lekarz miał Bahama Yellow, no to już było, to był mistrzostwo.
Uuu, żółciutki.
Proszę pana, bo to kolory też, tak jak kobiety. Kupiłem auto, a jaki kolor? <laughs> Tak jest.
<laughs> Bo my w ogóle widzieliśmy kilka artykułów w sieci o jakiejś współpracy
Nie, no, no. Ciekawe, co on powiedział.
Że
z Zenkiem Martyniukiem z zespołu Akcent.
Jedziemy naokoło? Aha, tam jedziemy. Tak, tak?
Tak, tutaj, tutaj.
No, no, że co?
Że jakaś współpraca z zespołem Akcent, jakaś nowa wersja Pszczółki Mai.
Nie, nie, to se... Nie, nie, to sobie nie przypominam. Była taka propozycja.
Czy to takie plotki? A, była, tak?
Nie, ale ja... Tak, była taka propozycja, no bardziej do Pszczółki Mai niż do mnie chyba, ale <laughs> powiem wam, że no disco polo to jest tak potrzebne, jak, no, jak wszystkie jelenie na rykowisku. To jest tak jak malarstwo takie ludowe. To jest potrzebne, ludzie chcą się... Bam, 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 moja Ulijanko, klęki na kolanko, majteczki, kropeczki, a czad, na weselu fajnie.
Bawić. Tak.
I to ma prawo być, niech będzie, im więcej, tym lepiej.